Dlaczego na ciebie mówią Szczupak?
Nikt tak na mnie nie mówi.
Po tym niezłym starciu, oj, będzie zawieru.
Nikt, nikt, nikt tak na mnie nie mówi.
Zanim Adrian Miedziński w pościgu za Miedziakiem Runeholta, jakież problemy miał na szczycie.
Dlaczego?
Nikt, nikt, nikt.
Zabrało do tyłu, stracił kontrolę nad motocyklem, może o
Ja powiem tak, tyle powiedziałem, że będę chyba główną atrakcją magazynu.
tor jazdy Adrian Miedziński wpada w jakąś nierówność i tutaj od razu.
Dlaczego na ciebie mówią Szczupak?
<laughs> Nikt tak na mnie nie mówi. Dzisiaj miałem na tym meczu ciśnienie miliona.
Jest w nim, z nim w kontakcie bardzo ciasno. Adrian Miedziński upada.
Szczupak.
Próbuje od razu wjechać bardzo zdecydowanie. Adrian Miedziński udaje.
Szczupak.
No nie, no tutaj ewidentna wina Adriana Miedzińskiego. Eee,
Groziło po prostu upadkiem.
Ze startu najlepiej Aleksandr Łokta. Oj, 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 oj.
Idziemy ku, ku lepszemu, ku, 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 ku. Zapraszam serdecznie na mecz za tydzień i dopingujcie nas, a my zostawimy serce na to, żeby by awansować do tych playoffów.